Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście fajnie jest coś obiecywać, jeszcze fajniej dopełnić tej obietnicy. Witam, Marcin, Ciebie i dziękuję za to, co robisz dla młodzieży, ale chcę Państwu powiedzieć, że obietnic składaliśmy trochę więcej. Obiecaliśmy, że do Warszawy zawita Liga Światowa, udało się na szczęście. Obiecaliśmy, że będziemy wspierać polską siatkówkę i inicjatywy sportowców, którzy chcą pokazywać, propagować swoją dyscyplinę wśród dzieci i młodzieży i robimy to sukcesywnie. Ja chcę powiedzieć, że dla nas jest to, to co mówiłem Państwu, jest to wyróżnienie, ale jest to też misja, którą czujemy i którą chcemy spełniać. Nie ma nic lepszego niż przekazywanie swojego doświadczenia dla następców, dla dzieci i młodzieży. Po tym się poznaje prawdziwego mistrza, sportowca, po tym jak potrafi trenować, jak potrafi wygrywać, ale jak potrafi też mobilizować i zachęcać do uprawiania tej dyscypliny, którą trenuje. Stoimy dzisiaj przed faktem wielkiej imprezy, w przededniu wielkiej imprezy. Siatkówka jest na topie, ciężka praca przyniosła efekty, natomiast jeśli nie wykreujemy następców, to zmarnujemy ten czas. Dzięki takim ludziom jak Marcin, myślę i jestem spokojny, że tego błędu nie zrobimy. Patrząc na to, co dzieje się u nas na Torwarze, patrząc na to, co dzieje się na tych kampach, widząc wielkie zainteresowanie dzieci i młodzieży, no ręce same składają się do oklasków i podziękowań. Ja chcę Państwu tylko powiedzieć, że my jako Centralny Ośrodek Sportu gościmy w naszych ośrodkach kadrę zarówno męską, jak i żeńską. Gościmy również Szkołę Mistrzostwa Sportowego w ośrodku w Spale, jak wiecie, czyli wychodząc naprzeciw siatkówce staramy się naprawdę dopełnić swojej miłości do tej dyscypliny. Oby tak było dalej i tego Państwu życzę. Jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w promocję siatkówki i przede wszystkim za to, że dzieci mogą ćwiczyć z takimi mistrzami jak Marcin. Marcin, jeszcze raz wielkie dzięki.
Zdecydowanie tak, Warszawa <clears throat> to też miejsce, w którym młodzi zawodnicy mogą uprawiać siatkówkę i już kilku kolegów Marcin ma w reprezentacji pochodzących i wywodzących się z Warszawy, także cieszymy się, że w Warszawie siatkówka jest bardzo mocna, a tak naprawdę cieszymy się z tego, że możemy po raz drugi uczestniczyć w kampie i w nowej formule, w nowym niejako otwarciu, w nowym zachęcaniu do uprawiania kultury fizycznej, sportu, dlatego że takie kampy to jest właśnie nowa jakość, która jest potrzebna dzieci i młodzieży w dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, gdzie jest dostęp właściwie do wszystkiego.
Sport i promocja sportu musi odbywać się właśnie przez, naszym zdaniem, właśnie taki model mistrza. Mistrza, który zachęci, powie, pokieruje i powie, że siatkówka to mistrzostwo, ale siatkówka to też świetna zabawa. Można z nią grać zarówno na plaży, na boisku szkolnym czy boisku osiedlowym. I mam nadzieję, że ta misja upowszechniania kultury fizycznej, jaka jest wpisana w ogóle w działalność samorządu, jest właśnie w ten sposób realizowana. Ja dziękuję serdecznie za tą współpracę, innowacyjność, nowoczesność, za kamp. Marcinowi serdecznie dziękuję za to, że zachęca dzieci z Warszawy do tego, aby uprawiały siatkówkę. Siatkówka jest bardzo ważna w życiu Warszawy i jeszcze raz też przyłączam się do pana dyrektora. Serdecznie dziękuję, a dziękuję za tą innowacyjność, nową jakość i nowe uprawianie czy upowszechnianie kultury fizycznej.
Impreza rośnie w siłę, ale rośnie w siłę głównie dzięki takim ludziom jak pan dyrektor Piotr Marszałek, pan dyrektor Janusz Samel, bo są to ludzie, którym pragnę bardzo serdecznie podziękować za to, że możemy być po raz kolejny na Torwarze, że impreza się rozrasta, że idziemy w nowe miejsca, bo to dzięki takim ludziom, dzięki ich zaangażowaniu, dzięki temu, że chcą nas przyjąć z naszą imprezą, dzięki temu, że chcą pokazać dzieciakom inną stronę oraz dzięki Marcinowi, bo to on jest motorem napędowym całej imprezy, to on jest jej kreatorem, to on jest jej myślą przewodnią i bardzo serdecznie dziękuję również jemu za to, że chce brać w tym udział, że robimy to razem, że wzrastamy, idziemy w kolejne miasta. W tym roku są to 4 imprezy, tak jak wspomniał pan Piotr Świniarski, są to już Ostróda, Warszawa, Płock i Gdańsk, także impreza podwoiła swoją siłę, trafiamy w nowe miejsca. Myślę, że w przyszłym roku trafimy w kolejne nowe miejsca, że imprez będzie jeszcze, jeszcze więcej, natomiast tegoroczna edycja treningów siatkarskich z Marcinem Możdżonkiem to właśnie te 4 miasta.
To była wspólna inicjatywa Michała, naszych znajomych i moja. Pomyśleliśmy, dlaczego tego nie zrobić w siatkówce, skoro Marcin Gortat mógł zrobić to w koszykówce, to i my możemy zrobić to z siatkówką. A poza tym jesteśmy świadomi tego, że obecnie z zachęceniem, z wychowaniem fizycznym wśród dzieci, młodzieży jest spory kłopot. Dlatego ta akcja ma też na celu pomoc nauczycielom wychowania fizycznego, pomoc rodzicom, żeby ukierunkować młodzież, dzieci na to, żeby rozwijały się sportowo, zachęcić je do uprawiania już jakiejkolwiek dyscypliny sportu, a my robimy to poprzez siatkówkę. Jeżeli to się dzieciom podoba, a mam nadzieję, że tak jest, mogliśmy zresztą to widzieć w ubiegłorocznych treningach, to tylko się z tego cieszyć.